Wydane w 2008 roku Spore zapowiadane było jako wielki przełom i opus magnum Willa Wrighta, które miało zrewolucjonizować rynek gier i stać się produkcją, która ma wszystkie inne pod sobą. Tak naprawdę to nie, aczkolwiek trzeba przyznać, że produkcja mająca być ultimatywnym symulatorem życia miała potencjał, by stać się gierkowym unikatem. Wyszło jednak jak zwykle przy okazji wielkich oczekiwań i rozbieżności koncepcji, przez co ostatecznie Spore było taką nawet niezłą strategią kosmiczną. I zrobiłem kiedyś o niej materiał, ale było to w mrocznych czasach początków mojego YouTubowania, więc we własnym mniemaniu potraktowałem ją trochę zbyt pobieżnie. I to jest dobry punkt wyjścia do postanowień noworocznych, by wziąć ją na warsztat jeszcze raz i zrobić o niej film jak należy. Anyway... Głupio tak było zakopać markę, w którą zainwestowało się pokaźne zasoby i do której stworzyło się naprawdę niezły edytor stworów. W związku z tym na bazie tejże produkcji powstał kosmiczny hack and slash. Siemanko, z tej strony Maxior i powiem wam dziś o wydanym wyłącznie na sprzęt biurowy Darkspore. Jak wiadomo, gry z tego gatunku, mimo swoich RPGowych korzeni, nie należą do fabularnie wybitnych. Nie inaczej jest i tutaj. Wcielamy się w przedstawiciela turbointeligentnego gatunku krotoplastów, którzy w ramach zabawy w Boga tworzą nowe, przepotężne DNA. Oczywiście sprawa musiała się rypnąć i zamiast wykreować tą metodą niezawodną pomoc domową czy tanią siłę roboczą, ukręcili sobie bat na własne tyłki, doprowadzając do mutacji swojego gatunku. Nowo powstali adwersarze oczywiście nie należeli do zbyt przyjaźnie nastawionych względem organicznych bytów, w związku z czym grupka ocalałych postanowiła taktycznie spieprzyć, zaszyć się w najdalszych zakątkach kosmosu i przemyśleć strategię na rozwiązanie problemu. I tu pojawiamy się my, cali na biało, wybudzeni z hibernacji, by uratować wszechświat i święcić triumfy w licznych starciach ze zmutowanymi zastępami. Wysyłamy więc na spaczone planety w kolejnych misjach biologicznie zaawansowanych bohaterów, którzy mają siec i mordować owoce ciężkiej pracy naszej cywilizacji w imię bezpieczeństwa wszechświata. I giereczka to typowy przedstawiciel gatunku, w którym wpadamy do lokacji i stajemy się siewcami rozpierduchy. Ciekawostką jest, że nie posyłamy na misję samotnego śmiałka, a całą drużynę złożoną z trzech herosów, których możemy swobodnie, płynnie podmieniać w trakcie trwania misji. No i najważniejsze i najbardziej zaskakujące jest to, że nie mamy tutaj
Oczywiście.
rozwoju postaci. Oczywiście możemy rozwijać naszego krotoplastę, ale bezpośrednie przełożenie na skuteczność w walce naszych bohaterów ma ich wyposażenie. No i robi się nam z tego loot game, bo sprzętu zbieramy po drodze całe wory. Dodatkowo możemy dowolnie go wykorzystywać, używając rozbudowanego edytora, więc nic nie przeszkadza, żeby z hełmu zrobić sobie gustowny napierśnik.
Sam gaming loop, mimo prostych założeń, jest niezwykle satysfakcjonujący, a oprawa, mimo że do wybitnych w swoim czasie już nie należała, cieszy oko różnorodnością i nieco kreskówkowym zacięciem. Jest z tą grą jednak jeden problem. Nie można w nią dzisiaj zagrać, co? No bo to jest właśnie dziwaczna polityka EA względem tytułu. Gra wymagała stałego połączenia z serwerami nawet podczas solowej rozgrywki, a te wyłączono w 2016 roku bez oddania patcha umożliwiającego lokalną rozgrywkę. W związku z czym gierka, którą kupiłeś, może posłużyć wyłącznie jako łapacz kurzu na półeczce. Ostatnimi czasy społeczność coś rzeźbi, żeby obejść ten problem, więc jest jeszcze nadzieja, że produkt, na który wydałeś jakiś czas temu pieniądze, nie stał się całkiem bezużyteczny.
Nie no, super grę na święta dostałeś, gratuluję.
Halo?
Fajna, taka nie za bardzo do grania.
Taki jesteś mądry? To sam wybierz lepszą.
Okej, przekonałeś mnie.
I tą dostępną wyłącznie online myślą kończę. Cześć.